To będzie szybki live. Nie będę się za bardzo tutaj tego brać, spisywać, bo nie chce mi się. Będzie mi się chciało tak dużo malować dzisiaj. Będzie bardzo szybki live'ik. O Jezu.
Dobra, robimy jemiołowego potoka. Hmm. Osoby na live będą szybciej widzieli, jak wyglądają te kaszojady. Czemu mi się tak uszy robią, ty? Czy ja coś zepsułam? Dziwnie uszy robią. Chyba coś zepsułam. Ja coś zepsułam chyba. Ja to zepsułam. Ludki, bo to zepsułam. Jezu, jakieś dziecko się drze. No. Miałam... Mm, jest ktoś na tym live w ogóle? Miałam, wiem, miałam po szesnastej, ale no, czasu później nie mam. Bo widzę, że ktoś lajka dał. Bo miałam po szesnastej robić, jednak zrezygnowałam z tego pomysłu. Bo pomysł, wtedy bym nie miała czasu za bardzo. Witam. Zrezygnowałam z pomysłu robienia live'a już po szesnastej. Przecież to sensu nie było. Bo czasu wtedy bym nie miała. A Uff, co mi tutaj przychodzą powiadomienia? O Jezu. O Jezu. Przeraża mnie ten kot. Help me. Jezu. Hmm. Kaszojady. Kaszojady. Dobra. Mm. Łeb mu najpierw namalujmy. Łeb najlepiej. O Jezu. Maluję. O, mm. Prze, yy, przepra, przepraszam. Yy. Nie wiem, mm, ktoś tam bo maluję po prostu. Robię koty na, na, na adopta. Do adopcji robię. Po prostu maluję.
W tytule filmu jest nawet. Boże, live'a. O Jezu. O Jezu, nie chce mi się, Jezusie. No właśnie. Polska, a nie. Dobra. Ostrzegam, ten live skończy się za jakieś pół godziny, bo ja tego nie będę, bo ja za jakieś dwa, trzy koty zrobię i kończymy. I kończę. Następny może będzie po szesnastej. Ale wątpię. Kończę tego live'a. Magic koteł. Mm. Czy tylko ja się nie cieszę, że Nawrocki wygrał wybory? Bo ja myślę, że ten Trzaskowski byłby lepszy, jak dla mnie. Nawrocki wygrał. Tylko mnie to niepokoi, że on wygrał? Że to nie ma bladego sensu. Trzaskowski przynajmniej rozmawiał z ludźmi, a ten co? Yy, no, jakby to powiedzieć. Jezu. Mm, przepraszam, mm, panie, ale niestety to jest Pols- y, that's Polish life. Sorry. Sorry. So you can live to this life? Please? If you have uh, live this life, thanks so much. Mm. O jest. Co tutaj? Uh, you uh, can you live this life? I need uh, Polish people. Sorry.
Uh, thanks for um, listening. But uh, can you live this, this life? W ogóle sorry, że mówię po angielsku, no ale muszę się z nim jakoś porozumieć. A ja jestem jakaś głupia. Dobra, nieważne. Sorry. Jakby wystraszyłam się, dobra? Że no. Mm.